Gul'dan versus Valeera.
Watch your back.
Your soul shall be mine.
Discover a card from your deck. Teoretycznie. Rampa na early. Katakumby? Chyba tak, nie? Bo później możesz zagrać Xaviusa, wyciągnąć sobie Doriana, z Doriana wyciągnąć Amagagana i wygrać grę, nie?
Out of my jungle!
Gościu będzie powoli grał, no to raczej spokój będzie. Dostań dwa kryształy many w dwie tury. Dorek. Czemu w tym deku jest Dark Marrow, Summoner?
You're merely a pawn for the puppet master.
Ale chuj. Ciekawe, czy mi go zabije. Może nie ma jak go zabić. <laughs> Bo ma większą dupę. Jezus, coś mi strzeliło w słuchawkach.
Rock number 802, welcome to the collection.
50-50, ta? Tu, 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 tu.
Esunia. Let's go. Bob dwa razy? Bob dwa razy w jakiegoś potrójnego rzucona. To będzie śmieszne. <laughs> Yo! Dobra, pierwsza gra dzisiaj. Dobra, pierwsza gra dzisiaj. Gościu pomógł mi wygrać. <laughs> Pierwsza gra na YouTube'a. No ja już mogę kończyć streama, nie? Jest co wrzucić jutro o 10:30. <laughs>
Gul'dan versus Ulfar!
My wisdom is not for the faint of heart. Your soul shall be mine!
Okej. Dobra, fajne. Fajne. 40 ziko za gierkę. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Może tak będzie.
Side with the wild, Storm Speaker.
Gościu pewnie gra spell damage ziutkiem. Czy ja to coinuję? Czy to ma jakiś sens? Czy nie lepiej zagrać to w drugiej normalnie, później odkryć sobie kartę za dwa many, później już lecieć z coinem na typa. Druga, trzecia karta. Jak wycoinuję teraz dwójkę, to nie będę miał jak zagrać dwójki w next. Ale dwie rampy? Susi. Susi Baka. Że tak powiem. Może to jest Aviana. Cover, no to w sumie jest cały clear. Mogę zagrać w sumie dwa razy rampę. Teoretycznie. Później dobierać karty. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Też zagrywa rampę. I sera. Zobaczymy, co dadzą mi dwie rampy. Teraz powinienem dostać to.
Fill the skies with a cascade of sparkles.
Jest Aviana. No tu będę miał full cleara. Teoretycznie. Więc nie jest najgorzej. 4 many.
Discover a card from your deck. Fyrak. Ile będę miał many? 5, 7 w następnej. Więc będę mógł zagrać to i to z niespodzianki. Czy Awianka jest fun? Możliwe. 8 mana. Będzie dobierał. Jeja.pl. Mam nadzieję, że tam żadnych defratli nie będzie. Dalej dobiera.
Ja, a co to za przystojniak tam stoi?
Dzięki, Suchy. Za follow, witam. Refresh, będzie grane. Kolejna rampa. Wyjebane ma. Co on Sislesa ma na łapie? Że nie gra nic. Are you fucking kidding me, man? Następnie mógłbym nawet sobie Iserę wykojnować. Tylko karty muszą dobrze, dobrze podejść, to można grać. Toy chest. No, będzie coś na bordzik rzucane.
You require my assistance?
Aha. Jesteś poważny czy niepoważny? Ej, Barnabus.
Okej. Będą fireballe z łapy. Soul Searching. Card from your deck. Co ja bym chciał Fyraka rzucić na niego? Ile kart do wyciągnięcia? 3. To zawsze trafiam.
You're merely a pawn for the puppet master.
Zawsze trafiam. Ile tam mam tego? Tam zostało 12. Ile to jest? 9. Tak zrobimy. Ja widziałem, co wy tam pisaliście u Nila. Czyli on ma dwa fireballe. A ja mam z tego heala. Mogę zagrać w sumie i Serę, i Consuma. I odkrycie dwa razy Amagaga. Nie, jednego w sumie mogę. Samą prawdę. Niezłe propozycje tam były zarzucane. Z tego, co mi wiadomo, to nie było oficjalnej odpowiedzi żadnej. Dostałem unbana. Co on zagrał?
I may be old, but I'm not slow.
On szuka chyba czegoś. Czy dostanie Sislesa? Ursoka wali. Niezły Ursok. To przynajmniej heal, nie? GG. Chyba GG, nie? Zagram Fyraka, to GG powinno być. Chociaż nie jestem pewien, czy tak będzie.
Jest możliwość, ale nie musi być.
I wonder.
2 off lethal. Jest jakiś gwarantowany lethal? Mogę dobrać Hellfire. Lepiej bezpiecznie zagrać.
So many possibilities.
3. Wyleczę się do fulla. Najwyżej w następnej to odpalimy. Nie no, nie chcę sobie gierki przegrać, nie? Jakby na przykład Fyrak dobrał mi 15 kart, nic nie zrobił i on by mi po prostu dowalił na face. Tak to jeszcze mogę Amagagana wyciągnąć i zagrać za jego życie. W sumie jak zdobiorę Amagagana, to wygrałem grę. Bo on już sobie życia nie podwyższy.
Things are not what they seem. How exciting!
A. Będzie mi chciał dać do top decku ten.
I may be old, but I'm not slow.
Na top deck będzie chciał mi jakieś gówno dać, nie? Nie? Nie popsuje mi top decku?
Winds of the south, come to my
Oho. To teoretycznie mogę go wybić tym. Zniszczyć mu tym i zagrać Fyraka i zobaczyć, czy będzie lethal. I tyle. Tak się gierka skończy. Powinno być koniec już. Wulkanizacja. No, pewnie koniec. Czy mógłbym go czymś dobić? Byłoby one off, nie? Z tym. Dobra, Dorian dalej zostaje. Trzeba high rolla jakiegoś wyciągnąć z tym deckiem. Easy, no trochę wymęczony.